Siema, to ja, ChrupekGT. E, Dzisiaj tak chcę powiedzmy to o P S pięć. E, Będzie u mnie unboxing po premierze. Od razu, jak wyjdzie w Polsce. Może nie od razu, kilka dni później, ale na pewno będzie. Jeszcze wam pokażę p-, y, nie, y, za, y, za tam dwa tygodnie nagram film z P S trzy, gdzie, y, no, pokazuję wam D L C do Need for Speed Most Wanted. E, pokonałem wszystkich Most Wanted, bo, e, tak naprawdę ze standardowej gry zrobiłem ich. Ale nie zrobiłem z D L C, więc chcę zrobić sobie, no bo jest tanie. E, a tak, e, w ogóle jeszcze. E, e, wszyscy myśleli, że w P S pięć będzie dysk jednoterabajtowy, chyba wszyscy. A jednak się zmienił. Dali tam spo-, spo-, specjalnie podkręcony dysk osiemset dwadzieścia pięć gigabajtów, który na sekundę robi dziewięć megabajtów, gigaba-, gigabajtów, powiedziałem megabajtów, sorry, gigabajtów robi. Gdzie on ma osiemset dwadzieścia pięć gigabajtów. Yy, no sobie mam P S pięć, sobie cięcie i szybko wam pokażę pada. Dobra, to spadł. No, nie da to, no to nic. Jeszcze jedno, y, jedno cięcie jeszcze zrobię. Ja sobie zamówię takiego pada. Będzie można kustomizować. Y, będzie można, chyba będzie taki pad. Ale be-, będzie można sobie zamiast pada, to jest tam, i tam sobie wybierasz, czy chcesz mieć stare logo, nowe logo, yy, wiadomo, no. Jak wam się, yy, yy, co myślicie o P S pięć? Napiszcie w komentarzach, czy wam będzie, yy, czy będziecie, czy na pewno będzie opening na moim kanale, ale to jeszcze długo, długo. Yy, nagram wam film też, nie wiem, może jutro na-, nagram film z N F S-a Most Wanted. Na konsoli oczywiście, ale no nie bądźcie zły, ale to mi się nie udaje. Nie mam tam sprzętu, po prostu z tableta nagram tak. Yy, no po prostu tutaj gdzieś ustawię tableta. No bo, no bo, yy, głośnik mam, mam głośnik. Mam, yy, ten, kamerkę to z P S jako głośnik. No czyli mogę na przykład, yy, tam A, co ja gadam? Nie, to już... Ale będzie na pewno D L C. Będziemy pokonywać Most Wanted Venom, Shelby i legendę N F S-ów. I Poszaka. Będziemy pokonywać. Przejdziemy do nowych yy, miejsc, bo są dodane. Wychodzi mi od starego Most Wanteda dobrego. Dobry stary Most Wanted. Najlepszy. Ja... Tylko że będzie bardzo krótki, dziesięć minut. No bo ta P S K moja się bardzo szybko przegrzewa. I... No, i nie ma ładowarki. Więc będę grał na kierownicy. Nie mam ładowarki do pada. Będę grał na kierownicy. Ja będę sobie jeździć. A, to będzie z online'a. Online to odblokowałem y, siedemdziesiąty pierwszy poziom. Będzie z online'a, no to jeśli ktoś zapewne będzie chciał mi, mi zaprosić. Tam, tam dodałem. Tu jest zapewne cięcie. Mhm. Dajcie chyba lajka. Yy, już nie ten. Teraz będę po prostu tak nagrywać. Informacje o P S pięć. A! Yy, jest walka na teraflopy. Jest walka na teraflopy. Yy, Xbox kontra P S pięć. Yy, ten. O, oby te konsole będą mieć chyba podobne karty graficzne. Pełno Ray Tracing będzie miał P S pięć. Yy, w tym miesiącu chyba pokażą demo. Jak będzie wyglądało Ray Tracing. Bo Xbox zrobił, yy, mm, zrobił już. Yy, teraz wam pokażę jak... Mm, nie wiem co pokażę. Jak podłączyć na przykład klawiaturę Logitech i myszkę na Bluetootha, teraz wam pokażę. Yy, tak, tutaj wchodzicie. Bluetooth. Na przykład yy, włączamy, włączamy klawiaturę. Nie, to jest Logitech i, i myszka jakaś. I coś klikamy. Ja tu mam strzałki, klikam. I patrzcie, Keyboard K czterysta osiem to jest moja klawiatura, a B T Mouse to jest moja myszka. O, B T Mouse połączony. I klawiatura też chyba. Czekaj.
Czekajcie. B T mouse. Ej, no jest, czekaj. A, patrz na trójkę. Na P S K. O, no i mam podłączoną. No i teraz wchodzimy na przykład, u mnie to jest tylko Minecraft, to tylko mi działa. Patrzcie. Polecam Minecrafta, proszę fajnie gra. Wchodzimy w Minecrafta. Yy. No i można sobie grać fajnie. Teraz nie dotykam ekranu, zobaczycie to. Po prostu w grze to zobaczycie. Tu mam myszkę i klawiaturę. Patrzcie. Teraz będziecie słyszeli, to bym klikał, ale to jest... To nie jest coś się rozwala, patrzcie. O, ja, ja nic nie dotykam. O. Tak bym, tak bym szybko klikać? No nie. A tu przecież będziemy mieć D L C. I patrzcie. Patrzcie. Ochrona. Ciężko się gra, bo obraca się. Obraca się tą kamerę i trzeba przycisnąć. Tak to się dobra. A, a, a lewym i tymi przyciskami się wychodzi, a nie, e, i mo, a ja chciałem sobie na lewy zrobić niszczenie. Myślę, że to będzie tak fajnie działać. Jak na co, tak na kompie, ale no niestety to tak nie działa. Za, za daleko poleciało. Dobra, i tak teraz będziemy kończyć ten film. Pa!